Tarot. Kochankowie. Niewidoczna na mapach, wtulona między mgły i czas, księgarnia Miedziane Echo otwierała się tylko tym, którzy mieli we krwi magię lub cierpienie. Lira była jej strażniczką, nie z wyboru, ale z przeznaczenia. Jej ciało było ludzkie, ale oczy zdradzały coś starszego, jakby widziały rzeczy, które nie powinny istnieć. Wieczorem, gdy miasto zdawało się szeptać przez kominowe dymy, do księgarni wszedł mężczyzna. Drzwi nie zaskrzypiały, nie zadzwonił dzwonek. Po prostu był. Rian. Wysoki. Miał twarz wyrzeźbioną z cienia i dłonie, które wyglądały, jakby dotykały nie świata, a wspomnień. Jego spojrzenie przeszywało Lirę od razu, jakby znał kształt jej myśli. Zanim zdążyła zapytać, powiedział: szukam cienia kochanków. To nie była karta, to była legenda, zakazana, piekielna. Karta, która nie wróżyła, lecz działała. Wywoływała namiętność tak głęboką, że mogła zetrzeć przeszłość i wessać w alternatywą teraźniejszość. Karta, która łączyła tylko tych, którzy już kiedyś byli jednym i którzy rozdzielili się z powodu zdrady. Lira odwróciła się, wzięła talię. Czuła, jak przez jej ciało przechodzi drżenie, nie strach, a oczekiwanie. Pożądanie, które wyłaniało się z ciemnych warstw jej duszy. Pożądanie, którego nie czuła od... Hmm, może nigdy. Nie powinno się jej wyciągać, Rian. Ta karta nie wróży miłości. Ona spala. On podszedł do niej powoli, tak blisko, że jego oddech dotknął jej szyi. Nie musiał jej dotykać, a i tak czuła go wszędzie, na skórze, pod powiekami. Może właśnie tego chcemy, Liro. Spłonąć. Raz jeszcze. Ich spojrzenia się złączyły i wtedy ona wyciągnęła kartę. Jej palce drżały, jakby dotykały zakazanej modlitwy. Cień kochanków.
Obraz przedstawiał dwoje ciał splecionych w ekstazie, ale nie było w niej czułości, tylko głód. Ich twarze były zamazane, jakby mogły przybrać rysy tych, którzy patrzą. Ciała pulsowały, nie wiadomo czy w rozkoszy, czy w bólu. I nagle talia eksplodowała światłem. Księgarnia zniknęła. Znaleźli się w innym świecie, pomiędzy gdzie czas nie istnieje, a powietrze smakuje jak dym i skóra. Niebo było głębokie jak źrenice, a pod ich stopami pulsował czerwony dywan, jakby zrobiony z języków i jęków. Lian spojrzał na nią. Teraz nie było już słów. Chwycił jej kark i przyciągnął do siebie. Ich uda zdarzyły się jak dwa płomienie. Nie było czułości, była dzikość. Jego dłonie rozrywały materiał jej sukni, niecierpliwie, jakby znał każdy kształt pod spodem. Ona odpowiedziała z siłą, o jaką nie podejrzewała siebie. Paznokcie wbiła w jego plecy. Ramionami objęła go, jakby chciała go połknąć. Ciała złączyły się w tańcu bez rytmu, bez przerwy. Każdy dotyk był zaklęciem, każde westchnienie ofiarą. Znikali w sobie, znikali ze świata. Czas się rozpłynął. Ich namiętność była jak rytuał. Przyzywała energię stare jak bogowie. Wokół nich cienie zaczęły tańczyć. Twarze ich poprzednich wcieleń, wspomnienia zdrad, pocałunków, noży w plecy i dłoni pod stołem. Wszystko wracało, nie jako ból, ale jako paliwo. I gdy osiągnęli kulminację, ciała drżące, dusze otwarte jak księgi zaklęć, karta zapłonęła w powietrzu. Wiedzieli, albo zostaną tutaj na zawsze złączeni, ale wyrwani z rzeczywistości, albo wrócą, oddzieleni, jeszcze raz. Lira spojrzała na niego. W jej oczach była miłość, pożądanie, ale też siła. Nie wrócę do świata, gdzie cię nie ma, wyszeptała. Ujęła kartę, wbiła ją sobie w pierś. Krzyk przeszył wszystko, ale nie był z bólu, był z rozkoszy absolutnej. Ich ciała rozpłynęły się w świetle, a świat ten pomiędzy przyjął ich jak swoich.
Teraz, gdy ktoś sięgnie zbyt głęboko w talię tarota, karta cienia kochanków może czasem zniknąć. Bo gdzieś w świecie za kartą dwoje kochanków wciąż się kocha i nie zamierzają przestać.